No elo, z tej strony Radek, a w tym materiale porozmawiamy o lakierze do włosów. Dlaczego moim zdaniem jest to średniawka, dlaczego bardzo dużo osób go źle używa oraz ogólnie dlaczego najlepiej go odpuścić. Z lakierem do włosów są trzy główne problemy. Pierwszy jest taki, że niszczy włosy, drugi jest taki, że mało osób go dobrze używa, a trzeci jest taki, że nawet jak go dobrze używasz, to i tak jest średnią opcją. Jeżeli chodzi o niszczenie włosów, to wydaje mi się, że nie muszę za dużo tutaj mówić. Lakiery mają bardzo słaby skład, często oparty na alkoholu, co nie jest spoko oczywiście dla naszych włosów, bo je wysusza. Z jednej strony nie jestem osobą, która musi mieć, wiesz, skład w 100% naturalny, ale z drugiej strony, kiedy jest alkohol jakoś wysoko w składzie lub ogólnie kiedy widzę wysuszenie włosów, no to rynek jest na tyle duży, że nie ma co sięgać po takie produkty, nie? Czyli pierwsza rzecz, niszczy włosy, druga rzecz jest taka, że mało osób go dobrze używa. Z lakierem jest taka sytuacja, że kiedy go używamy, to psikamy, wiesz, w jakieś jedno miejsce poszczególne i często jest tak, że później używamy go później drugi raz znowu w to samo miejsce, a później, żeby lepiej utrwalić, jeszcze trzeci raz. I sytuacja jest taka, że im więcej razy psikniesz sobie na włosy lakierem, tym bardziej one będą obciążone i tym większą mogą mieć tendencję do tego, żeby się rozwalać. Czyli co ciekawe, jedno psiknięcie lakierem może się okazać być lepszym rozwiązaniem niż dwa lub trzy psiknięcia, ponieważ wtedy nie będą one obciążone tym produktem. Czyli utrwalenie przy kilku psiknięciach będzie lepsze, ale jednocześnie będą te włosy obciążone i przykładowo może się stworzyć przedziałek na środku, jeżeli zaczesujesz wszystko do tyłu. Dlatego też mało osób używa poprawnie lakieru, bo najczęściej się go psika tak dookoła. To jest też coś, o czym ja nie wiedziałem, też niedawno się o tym dowiedziałem, więc przekazuję dalej. Trzecia rzecz jest taka, że nawet jeżeli używasz poprawnie tego lakieru, no to i tak jest to coś średniego, jeżeli chodzi o utrwalenie. Producenci lakierów to są, kurczę, dobrzy marketingowcy. Ogólnie producenci czegokolwiek do włosów, to marketing tutaj wjeżdża mocno zawsze. I oni zawsze piszą, że to jest jakiś, wiesz, super, ekstra, giga hold, do 72 godzin ten lakier trzyma, więc spoko, nie? Ale problem jest taki, że jak siedzisz w temacie układania włosów, to dobrze wiesz, że jak masz jakiś produkt i go rozprowadzasz po dłoniach, to masz później dokładnie, słowo klucz, rozprowadzić go po włosach. I niestety z lakierem tak się nie da, ponieważ kiedy psikniesz sobie na włosy lakierem, to ten produkt osiada tylko na zewnętrznej warstwie włosów. I te włosy, które są pod spodem, nie są ani trochę utrwalone, w ogóle nie dostały tego lakieru. Czyli lakier jest produktem do utrwalania włosów, który bardzo słabo utrwala włosy ze względu na to, że trudno jest mu się dostać na każdy włos, a każdy włos powinien być zazwyczaj obtoczony w produkcie. Simple as that. Pojawia się więc pytanie, dlaczego ten lakier jest aż tak popularny i dlaczego tak dużo osób go używa. I wydaje mi się, że to jest po prostu stąd, że lakier zawsze był w domu, wiesz, ja jak byłem mały, zawsze był lakier, po prostu wiedziałem, że to jest coś do układania włosów i wydaje mi się, że teraz cały czas dużo osób po to sięga, bo myśli, że to jest spoko opcja I tak właściwie nie wiedzą, jak dużo jest lepszych produktów na rynku niż po prostu ten lakier. Kiedyś usłyszałem jedną spoko rzecz i wydaje mi się, że jest dosyć legitna, że skoro używasz lakieru do włosów, to znaczy, że słabo układasz włosy. I wydaje mi się, że to jest bardzo sensowne. Bo jeżeli faktycznie potrzebujesz jeszcze później na koniec tego utrwalenia, to znaczy, że poprzednie etapy suszenia i układania coś źle tam zrobiłeś. Czyli może być tak, że po prostu cięcie masz słabe lub używasz słabych produktów, lub twoja technika układania jest słaba, lub nie używasz suszarki. Bardzo dużo może być powodów, nie? I właśnie przez to, że zaniedbałeś te poprzednie procesy układania, to później musisz dawać lakier, który raczej średnio jest spoko. Bardzo dużo osób oczekuje od lakieru właśnie takiego giga utrwalenia. Bardzo często się spotkałem z tym, pisząc z osobami na Instagramie lub na Discordzie, że mówią: o, próbowałem taką i taką fryzurę i nic na mnie nie działa, nawet jak lakier dam, albo dużo lakieru. I teraz już zapewne wiesz, że to tym bardziej nie zadziała, jeżeli dajesz dużo lakieru i że nawet jeśli dajesz lakier, to tak właściwie nic nie znaczy, ponieważ lakier jest gdzieś tutaj w porównaniu do innych produktów, które są lepsze po prostu, ale często wydaje nam się, że ten lakier to jest topka w ogóle, jeżeli chodzi o utrwalenie, a wcale tak nie jest, on jest bardzo nisko. Więc jeżeli ktoś tam czasem napisze, że fryzura mi się rozpadła, nawet jak dałem lakier, to znaczy, że to tak właściwie nic nie znaczy, bo lakier jest średni. Także taka gloryfikacja lakieru, jakoby miał być super produktem, który daje duże utrwalenie, jest całkowicie sprzeczna z rzeczywistością. Czyli co zrobić, jeżeli używasz lakieru, ale nie chcesz używać lakieru? Przede wszystkim na pewno powinieneś sięgnąć po prestyler, jeżeli jeszcze nie używasz. Dodatkowo powinieneś mieć produkty mniej więcej z jakimś mocniejszym chwytem. Nie takie delikatne, tylko coś ewentualnie mocniejszego. Ale trudno jest mi stricte powiedzieć, co będzie dla Ciebie najlepsze, bo po prostu nie wiem, co układasz. Więc to wiesz, takie wróżenie trochę z kuli, nie? Ale najczęściej właśnie po prostu sięgnięcie po lepsze produkty i upewnienie się, że masz na pewno dobre cięcie, no to to będą takie rzeczy, które jak rozwiążesz, to ten lakier już nie będzie raczej potrzebny. Powiedziałem raczej, ponieważ są fryzury, w których ten lakier i tak czy tak jest potrzebny. Przykładowo, jeżeli układasz TikTok hairstyle na prostych włosach, no to ja jeżeli bym układał, to też bym na pewno pryskał lakierem i też na pewno by mi się to rozwaliło po godzinie, bo TikTok hairstyle na prostych włosach to jest raczej średnia opcja moim zdaniem. Ale wiadomo, wszystko zależy od włosów. Pojawia się teraz pytanie, czy ja używam lakieru? Ja używam, ale bardzo rzadko. Jeżeli chodzi o lakier, którego używam, to jest American Crew, ponieważ jak masz taki zwykły lakier, przykładowo tak jak tutaj mam ten Daft lub ogólnie cokolwiek z drogerii, to to jest zazwyczaj tak, że sobie psikasz i te włosy są później sklejone, mogą się błyszczeć i lakier beznadziejnie pachnie. <laughs> A jeżeli chodzi o ten American Crew, to on jest o tyle spoko, że on jest dosyć matowy. Jak sobie tak psiknę we włosy, to nie widać tutaj później, żeby one się świeciły, plus dodatkowo mogę je przeczesać później. No ale pojawia się pytanie, po co ja miałbym w ogóle tego teraz używać, nie? W sensie to nie ma najmniejszego sensu, żeby przy middle parcie używać lakieru do włosów. Bo to jest fryzura, którą chcesz przeczesać, więc po co ją utrwalać lakierem? W sensie to nie ma sensu. Ja mimo wszystko co jakiś czas używam, zwłaszcza kiedy chcę sobie przerzucić wszystko na jeden bok.
To wtedy sobie mniej więcej to utrwalam. Nie jakoś bardzo często, nie, mam już kurczę z pół roku ponad na pewno ten lakier, no i jest gdzieś tyle. Także nie używam go raczej dużo. Jeszcze jeden problem jest taki, że często bardzo widać, że włosy są po użyciu lakieru. Z pomocą takich spoko produktów, które są na rynku, jesteśmy w stanie ułożyć fryzurę w taki sposób, żeby nie było widać, że jest w nich jakoś dużo produktu. Podczas gdy mamy lakier, to zawsze widać mniej więcej, że jest ten lakier. W sensie, może nie z tym, bo jest matowy, ale właśnie z takich, które dają efekt bardziej połysku, no to to zawsze widać, nie? A jeżeli masz tak, że i tak czy tak, ty musisz używać tego lakieru, ponieważ włosy ci się rozpadną, to zastanów się, czy na pewno masz dobrą fryzurę, bo nie na każdym typie włosa można ułożyć każdą fryzurę. Czyli tutaj ten klasyczny przykład, że być może masz TikTok hairstyle na bardzo prostych włosach, taki jak ja mniej więcej mam, no to wtedy to nie pyknie i dlatego używasz lakieru, żeby wybrać nieodpowiednią fryzurę, więc po prostu zmiana fryzury może być dobrą opcją. Wiesz, jak już układamy fryzurki, to próbujmy je układać, wiesz, tak jak najlepiej po prostu, nie? Postarać się dobrze. No i właśnie lakier, no to no już wiesz jaki jest, nie? To by było na tyle, na razie.